Przyszły mi już uszczelniacze. Tutaj w poprzednim odcinku troszkę źle pomierzyłem, a troszkę jak było to nałożone, to źle można było to odczytać. Oczywiście po zewnątrz to jest 60, ale tutaj na tej powierzchni nie jest 55, tylko 57. I można kupić taki uszczelniacz <clears throat> prawie oryginalny jak ten. No w sumie niczym się nie różni. To jest taki uszczelniacz. Wygląda on identycznie jak oryginał, czyli jest ta część, którą się tutaj wkłada na piastę i część, która pracuje w obudowie. I teraz będę się tym właśnie zajmował, czyli nałożeniem tego. Miejmy nadzieję, że nie trzeba będzie tego na prasie zakładać, chociaż jak trzeba będzie, to się pójdzie. Chyba trzeba będzie pójść. Mamy już założone. Tutaj nieodzowna jest prasa, żeby to równomiernie, ładnie nałożyć. Teraz trzeba będzie chyba obudowę piasty przynieść. Tutaj oczywiście już przyszły mi te łożyska. Wspieram polski wyrób 6,210. Tutaj przed wszystkimi tutaj czynnościami trzeba pozbyć się tego RS-a, jak to się mówi, czyli tej osłony. Czy trzeba będzie wprasować na to koło zębate. Idę właśnie to uczynić. Teraz mamy Mamy to nakładkę nasadzoną. Teraz pasuje włożyć uszczelniacz. Uszczelniacz, a za nim łożysko. Też pasuje chyba pójść na prasę. Dobra, nakładamy nakładkę, czyli tą część, która się powinna wycierać, na piastę. W obudowę piasty, gdzie łożyska są, wkładamy sobie uszczelniacz. Uszczelniacz trzeba dopchnąć do końca, tutaj do tej linii, żeby nie było za płytko. Teraz wkładamy łożysko, dajemy segera, tego małego segera dajemy, który pewnie z dwa razy wystrzeli. Dobra, łożysko wsadzone. Teraz seger. Włożone za pierwszym razem, aleluja. Oczywiście tam na simmeringu był oryginalny smar, to nie smarowałem jeszcze raz. I teraz myślę, że jeżeli mamy już to wsadzone tak, to można będzie wstawić to koło zębate. Przytrzemy, aby tu miejsce na łożysko, żeby było czyste.
Dobra, i teraz pasuje to troszkę się popchnąć, ponieważ to koło musi wejść w łożysko. To już mamy wprasowane. No i tutaj dajemy to zabezpieczenie. Podkładka, zabezpieczenie, śrubki. Damy może troszkę na koniec kleju. Niewiele. W razie W. No, jeżeli dobrze pamiętam, to to jest 14. Zablokujemy sobie imadło. Dobra, swobodnie nam się obraca, czyli chyba wszystko dobrze jest. No, ani drgnie, więc na pewno coś tam polepszymy. Teraz pasuje to zabezpieczyć, jeżeli się uda. Chociaż różnie może być. W zupełności tak wystarczy. Chodzi o to, żeby te śruby się nie odkręciły. Dałem jeszcze na klej, więc tutaj dajemy następne łożysko. 6, 2, 10. Pozbywamy się tych rysów.
I instalujemy tutaj. I tutaj z tym będzie już chyba wszystko. Zainstalowane. To mamy już skończone. Oczywiście tutaj jeszcze dookoła idzie o-ring, ale bierzemy się za zwrotnicę. Dobra, mamy zwrotnicę. I tutaj trzeba zainstalować w środku łożysko. To 6305, jeżeli dobrze pamiętam. Żeby zobaczyć, ale wydaje mi się, że chyba tak jest, że mogę zainstalować, to włożyć i dopiero mogę wałek włożyć. Wałek z kołem, oczywiście. Wszystko jest umyte. Zdejmujemy tutaj osłonki, bo tu olej musi ładnie dochodzić. Tutaj to wszystko ma <laughs> przewalone, bo <clears throat> jest najniżej i niestety wszystkie te brudy tutaj w nim pracują, więc trzeba tutaj w pierwszej kolejności wymieniać to łożysko. Łożysko zainstalowane, tu dość tak, może nie luźno, ale wkleiłem sobie na klej. Nie trzeba zapomnieć o, chyba tak było. Tak. Czyli można wsadzić od góry, przewlec. Zainstalowane. Wyjmujemy, wkładamy najpierw koło i dopychamy. O, siedzi. Teraz może nałożymy na to drugą część zwrotnicy, tylko tutaj dałbym trochę smaru, żeby to chodziło nie na sucho. Troszkę nasmarowałem, nie za dużo. Jeżeli wyjdzie, to się wytrze. Możemy zakładać. Trzeba trochę pokręcić, żeby ten wieloklin wszedł.
Pewnie trzeba będzie lekko stuknąć. O, weszło, nie trzeba. Akurat nic nie wyszło, więc jest w porządku. Oczywiście tutaj też można skasować luz, ale przed rozbiórką patrzyłem, nie był on tragiczny. A tutaj też trzeba uważać, żeby był ten. Dobra, i teraz na górę tutaj wkładamy tą część, która trzyma to łożysko i scala nam. Tutaj mamy 4 te śruby. Mam nadzieję, że biorę te od kompletu. Tutaj też stosuję wyczyścić. Troszkę tutaj już nasmarowałem tym smarem. Wciskam. Myślę, że bez młotka się tu nie obędzie. Dobra, wystarczy. Tu nam weszło. Tutaj oczywiście trzeba pamiętać o tych kołkach, ale tutaj celowałem jak tylko umiałem. 4 śruby. Śruby dość wytrzymałe, 10, 9. Skręcamy. Dokręcone oczywiście, żeby lepiej dokręcić, to najlepiej jakby to było zamontowane na ciągniku. Więc tu mamy zamontowane. Ładnie nam się to obraca. Trzeba to sprawdzać, bo może coś źle złożyłem, ale wszystko się obraca. No i tutaj można dać tą drugą część, która tutaj jest. Oczywiście dać o-ring duży i można złożyć. Do pamięci trzeba będzie korek dokręcić spustowy. A i oczywiście tutaj są ważne te podkładki.
Troszkę musiałem tutaj oczyścić te podkładki, tak to nazwijmy, takie dystansowe. Jeszcze mam jedno do oczyszczenia z tej korozji. Można składać. Na razie nie zakładamy tych podkładek, tylko tak, o-ring powinien uszczelnić. Podamy sobie, jeszcze trzeba przekręcić. Trzy śrubki i damy tutaj tą podkładkę. I dajemy z drugiej strony to samo. Śrubki i tą podkładkę. O, i możemy skręcać. Jeśli chodzi o luz, to go jest gdzieś tyle, czyli bardzo dobrze. To jest ten drugi luz, czyli zwrotnica w dobrym stanie jest. Ta strona skończona, tutaj wszystko już poskręcane, to też dokręciłem i tutaj rzuciłem lekki lakier, ponieważ tutaj dość sporo było rzeczy obdartych do gołego, więc tutaj przydało się troszkę to pomalować, żeby nie rdzewiało.